Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, socjopatach, psychopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, subskrybuj, skomentuj, udostępnij. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni23@gmail.com lub kliknij na mój profil, a następnie zakładkę Informacje. Narcyz zwraca się przeciwko tobie. Czemu narcyz zwraca się przeciwko tobie? Czemu staje się nieprzyjazny, niesympatyczny, niemiły w stosunku do ciebie? Czemu nie ma dla ciebie żadnego współczucia? Etap lovebombingu, etap bombardowania miłością nie trwa zbyt długo, a później narcyz staje się z ciebie niezadowolony, staje się tobą rozczarowany, zawiedziony. Narcyz szybko się nudzi, staje się smutny, może wyglądać, jakby miał depresję. Jest nieusatysfakcjonowany. W jego umyśle nie dałeś rady zaspokoić jego oczekiwań. Nie dałeś rady zaspokoić jego nadziei, jego marzeń. Na samym początku byłeś dla narcyza ideałem, byłeś perfekcyjny. Musiał cię postrzegać w ten sposób, by móc normalnie funkcjonować. Narcyz w fazie lovebombingu, w fazie idealizacji projektuje na ciebie to, jak cię postrzega, to, jaki idealny jesteś. Jak wiadomo, nie ma ludzi idealnych, nie ma ludzi perfekcyjnych. Wszyscy popełniamy błędy, wszyscy się czasem mylimy, wszyscy mamy jakieś wady i niedoskonałości. Nikt nie jest idealny. To była tylko kwestia czasu. To zawsze jest tylko kwestia czasu, aż narcyz będzie rozczarowany, aż narcyz będzie niezadowolony. To nieuniknione.
Narcyz oczekiwał, że będzie miał idealnego partnera, który będzie robił to, co narcyz chce, który stanie się tym wszystkim, czym narcyz chce, by był. Partner narcyza jest jedynie jego przedłużeniem, jego rozszerzeniem, jego trzecią ręką, kimś od wykonywania brudnej roboty. Narcyz potrzebuje partnera, by mówił mu, jaki jest wspaniały, aby obsypywał go komplementami, aby podkreślał jego wyjątkowość na każdym kroku. Narcyz oczekuje podziwu, zachwytu, uwagi i adoracji, także od pozostałych osób, także od innych osób, nie tylko od partnera. Narcyz podobnie patrzy na swoje dzieci. Patrzy na nie jako przedłużenie siebie, rozszerzenie własnej osoby. Nie postrzega ich jako odrębny byt. Są jedynie przedmiotem, są jedynie obiektem. Myślenie zero-jedynkowe. Myślenie na zasadzie białe albo czarne, złe albo dobre. Stosuje także w stosunku do innych osób, także w stosunku do swoich dzieci. Dziecko będzie albo dobre, albo złe, albo będzie problematyczne, albo kontakty z nim będą odpowiednie, korzystne. To, jaki stosunek będzie miał narcyz do swojego dziecka, zależy między innymi od tego, czy dziecko będzie odzwierciedlać to, czego chce narcyz, to, czego potrzebuje narcyz, czy będzie się nim zachwycać. Kiedy narcyz zwraca się przeciwko tobie, kiedy cię krytykuje, kiedy mówi ci o twoich błędach, o twoich przewinieniach, nie będzie go interesować to, co ty masz do powiedzenia. Kiedy narcyz zwraca się przeciwko tobie, możesz czuć się pogubiony, niepewny, możesz czuć się beznadziejnie, możesz odczuwać bezsilność.
To dlatego, że byłeś w świecie fantazji. Przebywałeś w Matrixie, który nie miał nic wspólnego z rzeczywistością. W tym wirtualnym świecie wszystko wyglądało na prawdziwe i perfekcyjne. Byłeś zmuszony do powrotu do rzeczywistości, w której straciłeś wszystko, co myślałeś, że masz. Narcyz sprawił, że uwierzyłeś, że jesteś dla niego wszystkim, że jesteś dla niego kimś więcej niż tylko wystarczającym. Narcyz sprawił, że uwierzyłeś, że jesteś perfekcyjny, aż w końcu zwrócił się przeciwko tobie. To sprawia, że masz wiele pytań, wiele wątpliwości. Zadajesz sobie wiele pytań, poddajesz w wątpliwość wszystko, czego doświadczyłeś. To sprawia, że czujesz się, jakby ci czegoś brakowało. To sprawia, że czujesz się niewystarczająco dobry. Możesz wtedy chcieć wrócić do narcyza. Może cię do niego mocno ciągnąć. Chcesz do niego wrócić po akceptację. Chcesz do niego wrócić, ponieważ chcesz się dowiedzieć, co zrobiłeś źle, co poszło nie tak. Chcesz się dowiedzieć, co się stało z tym światem, w którym byłeś wcześniej. Co się stało ze światem, w którym wszystko było idealne. Chcesz odzyskać to, co już raz miałeś. Narcyz podstępnie cię zwabił, używając swoich manipulacji, używając swojej fałszywej, czarującej tożsamości. Dla ciebie to wszystko było prawdziwe. Twoje uczucia, twoja miłość była prawdziwa. Było to coś, co odcisnęło na tobie piętno, co pozostawiło na tobie długotrwałe wrażenie, emocje, uczucia. Fałszywa tożsamość narcyza sprawiła, że wyrobiłeś sobie określone zdanie o nim, że się przywiązałeś, zauroczyłeś, zakochałeś i myślałeś, że wszystko będzie idealnie, tak jak do tej pory.
W pewnych sytuacjach, w pewnych okolicznościach narcyz nie jest nawet zainteresowany osobą, z którą jest, z którą żyje, z którą mieszka. Narcyz jest z taką osobą tylko dla określonych korzyści, czy to dla korzyści materialnych, finansowych, czy innych. W takich sytuacjach możesz doświadczać wzmocnienia przerywanego. Narcyz stawia pewne warunki. Ty je realizujesz za każdym razem, ale nie dostajesz żadnej nagrody w zamian. Otrzymujesz nagrodę, ale zupełnie przypadkowo. Co jakiś czas, w różnym okresie czasu. Takie okoliczności jeszcze bardziej cię uzależniają. Niezależnie od tego, narcyz nie jest w stanie doświadczyć miłości. Nie jest w stanie się z tobą połączyć, być z tobą blisko. Narcyz nie jest w stanie stworzyć zażyłej relacji. Narcyz ci umniejsza, deprecjonuje to, co robisz, to, co mówisz, to, co z tobą związane. Nie daje ci swojej akceptacji. Sprawia, że czujesz się niewystarczająco dobry, a to sprawia, że starasz się coraz bardziej, jeszcze bardziej, jeszcze mocniej. Chcesz się wykazać, chcesz udowodnić, że taki nie jesteś. Chcesz udowodnić, że ci zależy, że możesz być lepszy. Chcesz zrobić wszystko, by etap idealizacji, by etap lovebombingu powrócił. Ale narcyz w dalszym ciągu będzie ci to uniemożliwiał. Narcyz będzie w opozycji do ciebie. Nie zyskasz jego uznania. Nie będzie cię lubił. Doświadczysz jego nieprzewidywalnego, wybuchowego zachowania. Doświadczysz jego napadów złości, szału, furii czy gniewu. Dzieje się tak, ponieważ nie jesteś już idealnym partnerem, jakiego narcyz oczekiwał.
Nie ma to nic wspólnego z tobą. Nie ma to nic wspólnego z rzeczywistością. To nie w tobie jest problem. Problem jest w głowie narcyza i tylko tam. Narcyz staje się podły i okrutny. Staje się oprawcą, katem, panem i władcą. Staje się sadystą. Narcyz będzie dla ciebie ostry, będzie zachowywał się niczym dyktator, niczym despota. Będzie się tak zachowywał, ponieważ nie spełniłeś jego oczekiwań. Nie pokazałeś narcyzowi tego, co chciał zobaczyć. Nie odzwierciedliłeś tego, co chciał zobaczyć. Nawet pomimo tego, że nie okazałeś się tym wyjątkowym, idealnym partnerem, którego narcyz chciał, to narcyz nadal pozostanie w związku, nadal będzie chciał być w twoim otoczeniu po to, żeby mógł się na tobie zemścić, po to, by mógł cię skrzywdzić w odwecie za jego zranione ego, za jego rozczarowanie. Narcyz uważa, że to ty go zraniłeś, że to ty go skrzywdziłeś, ponieważ się na tobie zawiódł, się na tobie rozczarował. Narcyz będzie bardzo zły, będzie agresywny w stosunku do ciebie za to, że nie udało ci się być idealnym, perfekcyjnym partnerem, którego sobie wyobraził. Wyobraził sobie, że to ty jesteś idealnym partnerem, a następnie zawiodła go jego chora, bujna wyobraźnia. Niestety odpowiedzialny za to jesteś ty i ty musisz za to zapłacić. Tak uważa narcyz. Narcyz pozostanie w związku po to, by dalej pozyskiwać paliwo, po to, by dalej pozyskiwać zasilanie, nawet jeśli będzie to już negatywne zasilanie. Narcyz w dalszym ciągu chce twojej atencji, twojej uwagi, twojego podziwu czy zazdrości. Pomimo odczuwanego niepokoju, pomimo odczuwanego strachu, nadal podążasz za narcyzem. Nadal go chcesz. Chcesz go odzyskać. Chcesz wrócić do okresu, w którym było tak dobrze, w którym byłeś dla narcyza idealny.
Niektóre osoby narcystyczne pozostaną w relacji, pozostaną w związku tylko po to, by wykorzystywać twoje ciało lub portfel, czy cokolwiek innego, co masz do zaoferowania. Niektóre osoby narcystyczne utkną na długo na tym etapie przyciągania i odpychania, na etapie usiłowania wciągnięcia cię ponownie w relację i późniejszym odrzucaniu cię. To sprawia, że nie wiesz, co masz o tym myśleć. Jesteś pogubiony, jesteś zdezorientowany tym wszystkim. Nie jesteś w stanie myśleć trzeźwo, myśleć logicznie. Kierujesz się emocjami, uczuciami. Jesteś silnie uzależniony. Chociaż faza lovebombingu, faza idealizacji nie trwała długo, sprawiła, że się przywiązałeś, sprawiła, że poczułeś coś do narcyza. W dalszym ciągu pamiętasz ten etap. Nawet kiedy narcyz zwraca się przeciwko tobie, chcesz, by było jak dawniej, chcesz, by te stare dobre czasy wróciły. Twoje chęci sprawiają, że starasz się jeszcze bardziej. Inwestujesz jeszcze więcej. Narcyz używa bardzo silnej manipulacji. Używa wzmocnienia przerywanego. Nie zawsze cię akceptuje. Nawet jeśli zrobisz coś nietypowego, zrobisz coś miłego dla narcyza, to nadal masz wątpliwości, nadal się zastanawiasz, czy to, co zrobiłeś, było wystarczająco dobre. Dzieje się tak, ponieważ z osoby, która miała być idealna, stałeś się kimś, kto jest dla narcyza całkowicie bezwartościowy. Narcyz robi wszystko, co może, by cię zdegradować, by cię poniżyć. Narcyz chce, żeby było ci głupio. Narcyz chce cię zawstydzić. Chce cię obedrzeć z godności. Chce cię pozbawić twojej dumy. Jak mu się to uda, wtedy właśnie narcyz cię odrzuci. Wtedy zastąpi cię kimś innym, kimś, z kim będzie cię porównywał.
Narcyz będzie używał kolejnej metody manipulacji. Będzie używał triangulacji. Może się afiszować z nowym źródłem zasilania. Może celowo, ostentacyjnie się z taką osobą pokazywać, czy to pod twoimi oknami, czy to w miejscach, w których wie, że będziesz, czy po prostu wszędzie w internecie. Narcyz chce sprowokować cię do wybuchu, do zazdrości. Chce wywołać w tobie poczucie straty. Narcyz chce, żebyś się sprzeciwiał. Nawet normalne osoby będą się sprzeciwiały rozstaniu. Nawet normalne osoby mogą powiedzieć kilka słów za dużo, ale nic nie dotknie cię tak mocno na tak długo, jak koniec relacji z narcyzem. Dotknie to każdego w zbliżony sposób, jednych na długie miesiące, innych na lata. To, co robi narcyz, dotyczy każdego aspektu twojego życia. Jest to coś, czego doświadczałeś przez cały okres trwania związku. Doświadczałeś jego frustracji, jego złości, gniewu. Narcyz chciał cię zranić. Narcyz odczuwa potrzebę poniżenia cię. Odczuwa potrzebę zniszczenia cię. Chce cię obedrzeć z godności i chce cię pozbawić dumy. Nawet w sytuacji, gdy narcyz cię odrzuca, to nie oznacza, że pozwoli ci tak łatwo ruszyć do przodu ze swoim życiem. Narcyz nie chce, żebyś się podniósł, nie chce, żebyś powstał i się odbudował. Narcyz chce, żebyś zgnił w rynsztoku. Narcyz zacznie kampanię oczerniania, będzie cię pomawiał, będzie cię niepokoił, dręczył, nachodził, będzie cię szantażował czy zastraszał. Narcyz nie tylko chce cię zranić, narcyz chce cię zniszczyć. Nawet jeśli cały świat się od ciebie odwróci, zawsze będziesz mieć siebie. Lady Gaga. Polub, subskrybuj, skomentuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję.